Dzień dobry serdecznie, pierwszy dzień drugiej kolejki Ligi Mistrzów za nami i mamy tutaj parę smaczków, jak chociażby wysokie zwycięstwo Borussii, świetny Bayer Leverkusen czy Barcelona, gdzie zagrał na boisku Fati i Frenkie de Jong również, więc jest o czym rozmawiać. Oczywiście powiemy sobie też o tym, co czeka nas dzisiaj, a dzisiaj wieczorem oczywiście live. Ja przypomnę, że cały czas trwa zbiórka moja i Lacha na ofiary powodzi. Każdy 1000 zł wpłacony to jest kolejna minuta, kiedy w trakcie El Clasico ja będę kibicował Realowi w ich koszulce, a Lachu będzie kibicował Barcelonie w koszulce Barcy. Jeżeli okaże się, że nie trzymamy emocji, kibicujemy swoim, to będziemy musieli jeść ostre sosy, więc staramy się wesprzeć, znaleźć jak najbardziej kreatywne sposoby. Na ten moment prawie 20 minut już spędzimy w ten sposób. Serdeczne dzięki za każdą wpłatę, link do tego macie w opisie. Wczorajsze mecze. Najpierw zacznijmy od tych, które były jeszcze o godzinie wcześniejszej, czyli Salzburg z Brestem. No powiem tak, po pierwsze Brest jest dla mnie zaskoczeniem, póki co w tej edycji Ligi Mistrzów. Wczoraj wygrywa gładko 4-0 z Salzburgiem. Oczywiście można powiedzieć, że tam jakieś momenty Salzburg miał, nie mówię, że nie, ale no jeżeli dostajesz na czapę 4-0 u siebie, no to umówmy się, ciężko jest powiedzieć, że coś nie zagrało. Zwłaszcza po tym pierwszym meczu ze Sturmem Graz. Brest oczywiście wygrał 2-1, ma teraz komplet punktów, co w ogóle jest niesamowite, wydaje mi się, ale wiecie, no to też nie była taka sytuacja, że zakładalibyśmy, że u siebie ze Sturmem Graz nie wygra. Natomiast tutaj, w tym wyjazdowym spotkaniu, dla mnie mimo wszystko jest to niespodzianka. Piątkowski, no póki co jest w ekipie i co do tego trzeba sobie to powiedzieć wprost, która jest na miejscu 34. Wiadomo, to jest dopiero, mówię, druga kolejka, ale nie ma strzelonego gola i aż 7 goli straconych w dwóch meczach. To jest naprawdę, no powiedzieć, że to jest słabe rozpoczęcie, to nic nie powiedzieć, bo ze Spartą przecież w pierwszej kolejce ze Spartą Praga dostali na łeb 3-0, więc sami rozumiecie. Natomiast ta sama Sparta Praga pojechała teraz na wyjazd do VfB Stuttgart. Stuttgart, pamiętamy, naprawdę fajnie się zaprezentował w poprzedniej kolejce w meczu z Realem i teraz był faworytem. Nawet pomimo tego zwycięstwa Sparty w pierwszym meczu był faworytem, no grali u siebie. Naprawdę ciekawą piłkę potrafią grać, ale właśnie tutaj duży, duży props dla Sparty Praga. Byli w stanie wyrwać remis na wyjeździe i teraz tak, zgadza się, były takie momenty, że była to dość rozpaczliwa obrona, ale mieli też swoje okazje, mieli też swoje kontrataki. Poza tym nie oszukujmy się, koniec końców ten remis jest dla nich sukcesem i znowu, jak spojrzymy sobie w tabelę, mają na ten moment 4 punkty. W kolejnej kolejce będą mierzyli się na wyjeździe z Manchesterem City, więc umówmy się, że ta porażka, no raczej nikt nie zakłada inaczej, nie wpłynie na nich jakoś mocno destabilizująco. To jest naprawdę niezły wynik. Są wyżej nad Barceloną chociażby, więc na to zwróćmy uwagę, bo Barca jednak no tylko 3 oczka. Pamiętamy porażkę z Monaco. Hitem wczorajszego dnia był zdecydowanie mecz Arsenalu z PSG. Gładkie zwycięstwo Arsenalu, słuchajcie, 2-0 i wynik rzeczywiście ma odzwierciedlenie w grze. Jak obejrzałem sobie później te skróty w studio, no to trzeba przyznać, że PSG Jeżeli chodzi o tworzenie, doszło tutaj do myślę, starcia takiego mocnego z rzeczywistością, że na ten moment to PSG, no <laughs> ujmę to najdelikatniej jak powiem. Jeżeli ludzie liczyli na to, że odejście tych, wiecie, mocnych gwiazd sprawi, że tu się stanie kolektyw, który będzie sam dla siebie siłą napędową, no to na razie jeszcze nie jest. Na razie jeszcze nie jest. Teraz też smród, bo jak ktoś się zastanawia na przykład, czemu wczoraj nie zagrał Dembele, przecież najważniejszy chyba zawodnik, jeżeli chodzi o ostatni czas w kwestii PSG, no to jest to decyzja trenera, bo oczywiście Dembele, jak to Dembele, coś się musiał spruć, coś mu nie pasowało, no i taka sytuacja. Bayer Leverkusen z AC Milanem to też był świetny mecz na papierze przed kolejką i rzeczywiście był to mecz dobry. Bundesliga, kurde, pokazuje, że to jest naprawdę mocna liga i jeżeli cały czas mamy niektórzy, ja gdzieś wewnętrznie też mam w sobie jakieś takie jeszcze przekonanie kiełkujące, że no Bundesliga to gdzieś. Słuchajcie, to jest liga numer, no nie wiem, czy numer 3 w tym momencie, czy numer 4, ale na pewno w tych rejonach. No i Bayer Leverkusen wygrywa 1-0, ale jeżeli mam być szczery, to jest to zwycięstwo naprawdę zasłużone. To nie jest tak, że na żyletki. To jest zwycięstwo zasłużone gospodarzy i na ten moment, jak popatrzymy sobie na sytuację Leverkusen, no to mają komplet zwycięstw. Przypomnijmy, w poprzedniej kolejce gładko 4-0 pokonali Feyenoord na wyjeździe, więc naprawdę fantastyczny start. Poza nimi kolejna ekipa, która ma komplet punktów, też jest z Niemiec. Borussia Dortmund w pierwszej kolejce 3-0 na wyjeździe z Club Brugge. Wczoraj pokonany Celtic 7-1 u siebie. Dominacja, pokaz po prostu fantastycznej gry. Oczywiście indywidualnie musimy tutaj wyróżnić Adeyemiego, no bo jednak raz, dwa, trzy, trzy gole, ale szukałem jeszcze, czy w asystach coś się zapisał. No nie, w asystach się nie zanotował, no ale te trzy bramki to robią robotę, tym bardziej, że wiecie, on sam, jeżeli chodzi o sposób grania, wygląda naprawdę świetnie, to jak się rusza na boisku i tak dalej. Jakieś tutaj zmartwienie, jeżeli chodzi o Adeyemiego, bo musiał opuścić murawę ze względu na uraz i praktycznie całej drugiej połowy nie rozegrał, więc też pytanie, jak ten Dortmund by wyglądał, gdyby jeszcze mieli cały mecz w silnym składzie do rozegrania, no ale nie będzie dane nam się dowiedzieć. Mam nadzieję, nie wiem, czy już są jakieś oficjalne informacje, że nic poważnego tam się nie stało, ale mówię, Borussia Dortmund pokazuje siłę, Bundesliga pokazuje pazury, dzisiaj jeszcze, ale dzisiaj to dojdziemy. Inter wygrywa gładko z Crveną Zvezdą, niestety przy żadnym z goli nie był widoczny Zieliński, który rozpoczął ten mecz w podstawowym składzie, to znaczy nie był widoczny, nie zanotował się w statystykach, ale jak czytam sobie prasę, znaczy czytam, średnio mi idzie po włosku, jak sprawdzam sobie oceny na portalach, no to Zieliński jest oceniany średnio, po prostu taki Mecz, w którym zagrał, ani nie był świetny, ani nie zawinił, więc poprawny, poprawny występ Polaka. Czy to wystarczająco, żeby na dłużej zagrzać miejsce w podstawowej jedenastce? Mam nadzieję, ale no, czas pokaże. PSV ze Sportingiem remisuje 1-1. Akurat tutaj ten remis również typowałem i mi nawet rzeczywiście siadł. Nie oglądałem meczu, więc się nie wypowiem. Po skrótach rzeczywiście PSV mogło mieć z tego meczu trochę więcej, ale no remis dla tych ekip. No właśnie, dla PSV to jest pierwszy punkcik. Sporting wygrał w pierwszej kolejce 2-0 u siebie z Lille, więc ta sytuacja ich wygląda na pewno w tabeli lepiej. No i ostatni wczoraj mecz, Manchester City pokonuje Slovan Bratysławę 4-0. Tutaj raczej też nie ma o czym mówić. Totalna dominacja, przeważanie od pierwszej do ostatniej minuty. Jeżeli chodzi o gole, no to tylko jedno trafienie Haalanda, bo oczywiście tutaj wszyscy obserwują, ale jest też trafienie Gundogana, jest trafienie Fodena, ale jeżeli chodzi o układ tabeli, to nie zapominajmy o tym, że w pierwszej kolejce City zremisowało u siebie z Interem Mediolan, więc ma tych oczek 4. Tyle samo zresztą co Inter, taki sam bilans zresztą bramkowy póki co tych ekip. No i wczoraj Barcelona. Też mecz raczej bez specjalnej historii. Zdecydowana przewaga Katalończyków, którzy wyszli tutaj podstawowym składem. Po pierwsze gigantyczne brawa dla Flicka, bo widać, że on wyciąga wnioski. W drugiej połowie, jak już wynik był ułożony, mecz się układał, zmiany. Pedri, Yamal, Lewandowski. Niektórzy mówią, czemu zdejmujesz Lewandowskiego, a nie Ferrana Torresa. Moi drodzy, Robert Lewandowski, zresztą od razu sobie to powiedzmy, jak Robercik. Dla mnie to jest mecz na piątkę Roberta, bo był tam, gdzie powinien, robił swoją robotę bardzo dobrze. Tego właśnie oczekuję. Tak, mógł tam jeszcze w jednej akcji przynajmniej się lepiej zachować, ale mimo wszystko dla mnie taki występ środkowego napastnika jest występem bardzo dobrym, tak to oceniam zawsze w swojej skali i właśnie to jest podstawowy wybór. Dobrze, że to on odpoczywa, a Ferran, który jest jednak rezerwowym, niespecjalnie wiążemy z nim nadzieję, grał właśnie cały mecz, nie dlatego, że lewy był gorszy, tylko dlatego, że dał odpocząć ten kwadrans czy Yamalowi, czy Lewandowskiemu, a więcej właśnie Pedriemu i Cubarsiemu. I właśnie kolejne nazwiska się pojawiają, no Cuenca, no nie było to dobre wejście, nawet pomimo tego, że kilka minut zagrał, to już praktycznie gola by mógł jednego zawalić, gdyby Iñaki Peña go nie uratował. A oto jest dzień, kiedy prezentowany jest Wojciech Szczęsny. Zakładam, że jak oglądacie ten odcinek, to już te obrazki z prezentacji śmigają. Jest radość, jest celebracja, moi drodzy, ale o tym już mówiliśmy tyle, że nie chcę po raz kolejny do tego wracać. Natomiast chcę wrócić do tego, że na boisku wczoraj pojawił się De Jong i pojawił się Ansu Fati. De Jong, występ uważam po tym wejściu na murawę po prostu poprawny, no nie ma tutaj specjalnie ani za co ganić, ani za co specjalnie chwalić. Wydaje się, że trzeba poczekać trochę więcej. No i Ansu Fati, który moim zdaniem jednak, no, Mógł pokazać więcej w kilku akcjach i ja wydaje mi się, że trochę można rozumieć, czemu na przykład to jest pierwsza szansa, którą on dostał na boisku. Wygląda źle, jeżeli chodzi o szybkość, nie był w stanie odjeżdżać rywalom, jeżeli chodzi o decyzję, jeżeli chodzi o próby dryblingu, po prostu to jest cień zawodnika sprzed tych kontuzji sprzed lat. Co do tego w ogóle, no nie możemy mieć wątpliwości, jest to jakieś po prostu, nie chcę mówić twardo, ale no duże rozczarowanie. Duże rozczarowanie. To znaczy ja nie jestem rozczarowany, bo ja się na to nastawiałem. Wiem, że sporo kibiców mówiło, że o, po tym okresie przygotowawczym Flick z niego wyciągnie. No, nie ukręcisz wiadomo z czego bata. No, niestety brutalnie, ale no na razie jest to po prostu dramat. Dzisiaj kolejne mecze. Przypominam, że oferta Canal Plus, gdzie możecie oglądać wszystkie mecze Ligi Mistrzów i fajna, bardzo fajnie się ogląda, trzeba przyznać, tak jak wczoraj na drugiej połowie oglądaliśmy tą Multiligę, czyli wszystkie mecze tam, co najciekawsze na te mecze przełączane jest automatycznie. Bardzo fajnie to działa. Dzisiaj my na live oglądamy głównie Real Madryt z Lille, ale myślę, że będę tutaj też siedział na Multilidze, bo jednak jestem ciekawy tego Bayernu na wyjeździe z Aston Villą. Benfica z Atletico Madryt fajnie na papierze wygląda. RB Lipsk z Juventusem, to też jestem bardzo ciekawy, jak się potoczy to spotkanie, więc będziemy oglądali sobie Multiligę, wy natomiast Canal Plus Online, jak chcecie, link do oferty macie w opisie. Tak samo cały czas u sponsoru kanału na Betclic możecie obstawiać bez podatku. Jak chcecie wiedzieć, jakie bonusy czekają z kodem footroll, to też link jest w opisie, ale to jest dla osób pełnoletnich zainteresowanych obstawianiem. Pamiętajcie, żeby grać odpowiedzialnie i za niskie stawki, bo to jest najważniejsze. Ja na dzisiaj powiem szczerze, jeżeli miałbym te główne mecze typować, to jednak wydaje mi się, że Bayern w tym trudnym meczu na wyjeździe z Aston Villą odniesie zwycięstwo. No, siła rażenia Bawarczyków jest kolosalna i ten Olise, który doszedł do kompletu do tego Kane'a, naprawdę robi niesamowitą robotę. Nie spodziewałem się, że on tak szybko stanie się tak ważnym zawodnikiem. Ja wiedziałem, że to jest dobry transfer, mówiłem o tym w okienku, ale nie spodziewałem się, że będzie tak rewelacyjny. Jeżeli chodzi o Juventus z Lipskiem, poszedłbym tutaj w jakiegoś undera, jeżeli mam być szczery, bo Juventus nie traci goli, przynajmniej w lidze, a jeżeli chodzi o Lipsk, no to właśnie, przedstawiciel Bundesligi, dobrej ligi, nie oszukujmy się. Juventus w pierwszym meczu wysoko pokonuje 3-1 PSV, stracona jedna bramka, bo 3-1. Natomiast jeżeli chodzi o Lipsk, no to tutaj był rozczarowujący wynik 2-1 porażka z Atletico, ale mówię, to był mecz wyjazdowy, więc to będzie pewnie troszeczkę inne oblicze teraz Niemców, zobaczymy. Liverpool zakładam, tu może być strzelanina, bo Bolonia teraz bez Motty, osłabiona brakami wielu zawodników. Mam nadzieję, że zagra Urbański, ale nie wróżę tutaj jakoś sukcesów. Myślę, że Liverpool naprawdę postrzela i wysoko tutaj to spotkanie wygra. Typowałbym, że to będzie najwyższe zwycięstwo w tego dnia, jeżeli mam być szczery. Dawajcie znać, co wy sądzicie, na jakie mecze nastawiacie się najbardziej i widzimy się wieczorem na live o 21:00. Do zobaczenia, cześć!